No elo, ja jestem s00pcan, no i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z LS Stories. No i w dzisiejszym odcinku sprzedamy sobie nasze tutaj narkotyki, które posiadamy już od dłuższego czasu, no i bez tych narkotyków niestety nie będziemy mogli nic zrobić. Przy nagrywaniu tego odcinka wystąpiła tutaj mała kraksa, no bo nie nagrał mi się głos. No i głos już dodaję tutaj w montażu i ogólnie jest to zmontowane w jakiś tam inny, mam nadzieję dla was ciekawy sposób, więc napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście w taki sposób mieć odcinki. No i bez tutaj przedłużania przechodzimy do pierwszego potencjalnego klienta, któremu sprzedamy dzisiaj towar. No i my widzimy się u naszego potencjalnego klienta, który pisał do nas w sumie pozdro. No i jest nim Quinton Caldwell, który napisał: Strzała, co dla ciebie, ziomalu? Ja odpowiedziałem: siemano, zapodaj coś lekkiego, nie dojadłem wcześniejszym burgerem, śmieję się. On odpowiedział pewnie. Podał na kuchnię zamówienie, zapewne po jakimś czasie było ono gotowe, a więc odebrał je, nabił na kasę i podał. Tu mi podał to całe zamówienie, ja je sobie elegancko odebrałem, no i powiedziałem, a przy okazji brachu, zgarnął kanapkę, zapłacił za nią i dodał: nie chciałbyś może w bicka co przykuć? Śmieje się. No i on mi na to odpowiada, no może by mi chciał. Po ile to opychasz? Spojrzał na mężczyznę. No i ja odpowiedziałem na to, dobra ta zapiekanka ci wyszła. Jedząc zapiekankę dodał, zależy ile bierzesz. Wziął kolejnego gryza, trochę się ubrudził. Kurwa, masz może chusteczkę? Popatrzył na swoją bluzę, następnie na faceta za ladą. On na to odpowiedział, ta mam. Sięgnął do tylnej kieszeni i wyjął z niej paczkę chusteczek, którą podał facetowi. No i ja na to odpowiedziałem, świetnie ziomalu. Odebrał od niego paczkę chusteczek, wyjął jedną, odłożył chusteczki na ladzie. Także ten, zależy wszystko od ilości, jaką ode mnie weźmiesz. Skończył konsumować zapiekankę, zostawił z pół, położył na ladzie. No spoko ziomalu, to numer łap. No bo on tam wyżej chciał numer, więc na to mu po prostu odpowiadam. No i on mi na to odpowiedział, no wiesz, trochę bym tego wziął, ale krucho jest z kwitem, zapodasz może jakiś numer, to dam ci znać, jak będę miał forsę. No i ja napisałem, Don wyjął telefon, obrócił w jego stronę, żeby ten mógł spisać cyfry. No i on sobie elegancko spisał tego mojego V-carda, on mi odpisał, dzięki, jak tylko się trochę dorobię, to będę do ciebie dzwonił. No czyli tutaj po pierwszym potencjalnym kliencie możemy zauważyć, że jest spłukany. No i ja jeszcze zagrałem, dobra mordeczko, to w kontakcie, pokazał gest dzwonienia, po czym złapał zapiekankę i wyrzucił do kosza, wyszedł bez słowa. A on powiedział, ta, trzymaj się. No ale przynajmniej zostawiliśmy do siebie numer, więc jest jakaś tam szansa, że kiedyś coś od nas kupi, więc nie straciliśmy, mamy nadzieję, czasu na marne, więc my udajemy się do kolejnego potencjalnego klienta. No i my jesteśmy już u naszego potencjalnego klienta, Terensa, który mówi, strzała, co potrzebuje? A ja do niego, siemano ziomalu. Podbił do kolesia, pociągnął nosem i dodał, nie chciałbyś może swoich wątłych mięśni szybciej napompować? Śmieję się. On odpowiedział, siemano, a co tam masz ciekawego, co? Założył rękę na rękę, spojrzał na Dona. Na to ja odpowiedziałem ciszej, strzykawki nabite heroiną. Jakość pierwsza klasa, mordeczko. Zadowolony dodał, najlepsze gówno w mieście. Puszcza oczko.
On mi odpowiedział ciszej. Nie powiem, kusząca oferta. Zaśmiał się. Ile tego masz i po ile? Ja na to odpowiedziałem. O ilości się nie martw. Cena się różni od ilości strzykawek, które ode mnie odkupisz. Uśmiecha się. On na to ciszej. No powiedzmy, że 20 strzykaw. Ile za wszystkie? Na to ja. Powiedz mi lepiej, ile potrzebujesz. Podrapał się po brodzie. Za 20 strzykawek po 270 mogę ci puścić od sztuki. Razem to... Zaśmiał się i dodał. Trochę będzie. Obliczymy, jak powiesz, czy ci gra. Na to on odpowiedział ciszej. No to on na to. 5400 dolarów, jak dobrze liczę. No dobrze, a 10 za ile sprzedasz? A ja na to odpowiedziałem. 10 po 280 za sztukę, przyjacielu. Czym więcej, tym taniej. Wzruszył ramionami, następnie dodał. Ceny idą w górę. To bierzesz, mordeczko? Uśmiechnął się, poprawił okulary, czekając na odpowiedź. No i on na to odpowiedział. Ta, wezmę 10 strzykaw. Przytakuję głową. Gotówą czy przelewem chcesz, co? No i ja powiedziałem ciszej, to w takim wypadku przynieś mi, mordeczko, 2800, a ja przyniosę ci 10 strzykawek. Wystawił rękę w celu dobicia interesu. No i on powiedział ciszej, dobra stoi, wyszczerzył zęby, uścisnął dłoń Sawiego, dobijając interes. No i on sobie po tych słowach poszedł elegancko po pieniądze, które jak za chwilę zobaczycie, przekazał mi, dostałem te 2800. Później poszedłem, wpłaciłem je do bankomatu, no i później wyciągłem sobie 10 sztuk heroiny z torby, którą trzymałem w Buffalo. No jedną strzykawkę użyłem przypadkowo na sobie, bo podczas tego, gdy odkładałem mu przedmioty na ziemię, niechcący się mi klikło, no i wstrzykłem Donowi. Także jesteśmy stratni jakieś 240, no ale mimo wszystkiego i tak z tego, co tutaj obliczyłem, jesteśmy na plus, no bo sprzedaliśmy to po 280, więc ceny są spoko. Tak, swoją drogą, co wam tu jeszcze mogę dopowiedzieć, graczy tutaj na serwerze o godzinie 19, jak to nagrywałem, było ledwie 50, więc jest kiepsko. No i później on do mnie przyszedł, wyjął szmal z kieszeni, odliczył 2800, po czym wystawił je w stronę Dona. A ja napisałem, o, już wróciłeś? Wstał szybko z kanapy, finalnie popatrzył na banknoty, które zgarnął, wsadził do kieszeni i dodał, zaraz będę. No i ja teraz wróciłem sobie z tymi strzykawkami, powiedziałem, witaj kolego, sterylnie zapakowane strzykawki, po sztuce wyjął z kieszeni i położył na blat, skikując do Terensa. Twoje zamówienie. No i on powiedział ciszej, ziomek, zapodasz mi jeszcze numer do siebie? Odezwę się, jakbym potrzebował jeszcze. No i na końcu, jak już to wszystko mu odłożyłem, napisałem to już wszystko, mordeczko, wyjął telefon, obrócił w jego stronę w celu spisania numeru telefonu, który właśnie prosił mnie wcześniej. No i na końcu zbiliśmy sobie grabę, dobiliśmy interesu, wyszliśmy na tym całkiem nieźle na plusie. On odegrał, że wyjął z drugiej kieszeni telefon, uruchomił go, po czym wszedł w kontakty i przepisał numer do Dona. No i on później powiedział, dzięki wielkie, jak coś to w kontakcie, miło robiło się z tobą interesy. Wystawił rękę w stronę czarnuszka. No i później sobie tutaj ponarzekałem, jak tutaj mało graczy.
No i mówiłem, że jeżeli nie zostawicie mi co najmniej 100 łapek w górę, no i tego się trzymam nadal, nawet w montażu. Jeżeli zostawicie 100 łapek w górę, to będą kolejne odcinki, bo aktualnie to ja tracę swój czas po prostu na szukaniu graczy, no i skręcenie nawet takiego odcinka, który wyjdzie tutaj niecałe 7 minut, zeszło mi jakieś 2 godziny. Także jak widzicie, nawet jak leżę sobie tutaj na drodze, no to nic mnie tutaj nie przejedzie, no bo nikt tutaj nawet po tej drodze nie jeździ. Więc jak chcecie ls stories, wiecie, co robić, dobijajcie łapki, piszcie mi komentarze. Był z wami s00pcan, trzymajcie się wszyscy do następnego odcinka i napiszcie, co o tym formacie myślicie. Yo!